Cześć, ja jestem Bradylator. Dzisiaj nagrywamy o nutriach w Rybniku. Jak widzicie, jest już ich tutaj kilka. Chodzą sobie. Są małe, duże. Są trzy pokolenia. Zresztą widać ich wielkości. Teraz aktualnie sobie coś jedzą, zaraz też im damy jeść. Są one już tutaj od tak, no już 4 lat. Przez te 4 lata zrobiło ich się tutaj bardzo dużo, a wcześniej było ich mniej. O, robią się głodne. Tam będą gdzieś mniejsze na brzegu. Ten już tutaj idzie. Tutaj, jak widzicie, mamy ich domki. No i tam idzie mały. Więc tak one sobie tutaj chodzą, wyglądają. Tam też są. I teraz będziemy je karmić marchewkami. Ty! Masz tu i tu. No ej, ty! Kurde, ugryzły mnie normalnie. Wiecie? Musimy tutaj im dać. Tam jest nawet taka biała. Tam. Pokaż dziadku. Tutaj ty masz. O nie. On sobie...
Nie rzucaj im na jezdnię.
Dobra, on sobie da tam. Tylko już nie mamy marchewek i jest problem.
No, no widzisz.
One sobie tutaj właśnie tak chodzą. Jedzą. Ale woreczek pusty.
Mhm.
Już nie mamy marchewek. Jeden mnie nawet ugryzł w nogę i mieliśmy problem. No.
Jakby cię ugryzł nogę, to byłoby niedobrze.
No tak lekko mnie pacnął.
No.
Ale one właśnie sobie tutaj jedzą. Zapraszamy na nutrie w Rybniku. I naprawdę bardzo fajnie. Przez 4 lata one tutaj się zrobiły, a tutaj mały idzie do nas. A mały atakuje. O, kłócą się. Kłócą się o jedzenie. A ten tutaj... No. Pełno ich tu jest. Widzicie? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tam jeszcze są. No, jest ich tu naprawdę dużo. Powiedzmy, że w całym tym terenie może być ich 100. Bardzo dużo, polecamy. Czy tutaj bliżej? Ty, mały! Mały! No i one już widzą, że nie ma jedzenia. Tak więc polecam dać łapkę w górę i subskrypcję, a będzie mi bardzo miło. Nutrie amerykańskie, bo tak właśnie się nazywają, prawdopodobnie kiedyś uciekły z hodowli i tak właśnie trafiły nad Nacynę. Z roku na rok jest ich coraz więcej, ale dobrze im się tu żyje, bo cały czas są dokarmiane przez ludzi. Mogą one żyć nawet 24 lata, a ważą średnio około 9 kilo.